Dzisiaj rozpoczynamy gimnazjalny maraton egzaminacyjny. W naszym gimnazjum przystępuje do egzaminu siedemdziesięciu uczniów i w dniu dzisiejszym przystępują do pisania testu z historii wiedzy o społeczeństwie, po godzinnej przerwie do pisania języka polskiego. W dniu jutrzejszym przedmioty matematyczno-przyrodnicze i matematyka, a ostatni dzień to są języki obce, podstawowy i rozszerzony. Najpopularniejszy angielski, kilku uczniów pisze niemiecki, jeden nawet pisze francuski.
Hmm, egzamin był trudny. Na pewno. Nie spodziewaliśmy się w ogóle takich zadań. No i jak po egzaminie, no. <laughs> Ciężko. I czekam na następny.
No, egzamin był dosyć łatwy, tylko było kilka pytań, które stwarzały problemy. Zostaliśmy dobrze przygotowani do tego egzaminu, no ale wie pan, trafiały się też pytania, z którymi było bardzo trudno.
Jeśli chodzi o historię, to była trudniejsza niż na egzaminie próbnym, ale zadania nie były jakoś bardzo trudne. Poziom trudności, jak powiem, średni. Dużo wiadomości z drugiej klasy pierwszej, z trzeciej trochę mniej. Jeśli chodzi o K O S, to no, był prostym. Tak, można powiedzieć, że był prosty. Myślę, że nikt nie miał z tym większych problemów.
Nie wiem, wrażenia są dobre, zadania nie były tak bardzo ciężkie, takie podstawowe. No i myślę, że jakoś to pójdzie.
To pierwszy dzień, według mnie testy były łatwe, zadania nie były takie aż trudne, jak się wydawało. Uczyliśmy się z panem dyrektorem razem, zadania rozwiązywaliśmy, więc jestem dobrej myśli, że napiszę na powyżej pięćdziesiąt procent.
Było jedne tam zadania na końcu takie trudniejsze, ale dałem radę.
No, wydawało się na proste. Nie były bardzo skomplikowane pytania, bardziej takie na logiczne myślenie niż na wiedzę.
Zadania z K O S-u też były łatwe. Pytania na przykład o ten, czym się zajmuje gmina, no to utrzymanie budynków komunalnych i jeszcze na przykład o Parlament Europejski były zadania.
No, wydaje mi się, że ten egzamin był całkiem łatwy, dlatego kto się uczył trzy lata, no ale to kto się uczy, prawda? To jest taki egzamin, myślę, że przejściowy i nieważny dla dalszego. Ale pytania były całkiem proste.
Początek, początek jest bardzo stresujący, czyli pierwsze wejście na, na historię to jednak był stres, natomiast, natomiast zobaczyli, że jednak no, nie jest to coś strasznego, test wszyscy oceniają, że był w miarę łatwy. Z reguły na początku tak zawsze jest, potem się okazuje, jak było naprawdę. Myślę, że do języka polskiego już przystąpią troszeczkę bardziej e, wyluzowani.
Jak się dzisiaj budziłaś, to pierwsza myśl po przebudzeniu była jaka? O jeny, egzamin, czy tak wszystko to na, na spokoju?
Na spokoju. Jakoś nie przejmowałam się za bardzo, ale wiedziałam, że stres złapie mnie dopiero jak przekroczę próg sali i zobaczę wszystko tak, już sobie przygotuję się i dopiero wtedy stres dopadł.
Nie, raczej spokojnie, bo stres tylko powoduje nerwy.
Był stres, tak.
No, poddenerwowany, co ja taki czerwony. No, przy otwieraniu testu tak zaczerwieniłem się, ale wszystko ogólnie fajnie.
Nie no, tak bardziej na spokojnie i już chciałem mieć to za sobą.
Na początku tak, jak się weszło do sali, jak e, rozdawali testy, to wtedy tak, wiadomo, adrenalina rosła, ale jak przystąpiliśmy już do pisania, to w miarę upływu czasu emocje opadały.
Nie, w ogóle nic nie odczuwałem stresu. Spokojnie tak, bez nerwów.
Nie, wydaje mi się, że stresu nie było. Nie, no ja bardziej jestem e, humanistycznym umysłem i myślę, że matematyka będzie najgorszą. Wtedy może być stresik. Aczkolwiek no nie obawiam się aż tak bardzo.
Ale to tak, jeśli ktoś się uczył przez trzy lata systematycznie, to nie miał problemów. Wiadomo, że trzech lat się w tydzień czy dwa nie nadrobi.
Szczerze mówiąc, to nie uczyłem się zbyt wiele. Prawie nic.
To, co wyciągnąłem z lekcji, może najważniejsze daty przypomniałem sobie, a tak to raczej specjalnych przygotowań nie było.
No, uczyliśmy się, mieliśmy dodatkowe lekcje z historii, tak samo jak i z polskiego, no i powtarzałem też sobie c- codziennie, co drugi dzień tak starałem się powtarzać, przypominać informacje.
Najbardziej się boję jutra, matematyka i fizyka, chemia, biologia, to myślę, że to będzie najcięższy dzień z, z tych wszystkich trzech.
No i na matematyce też tam będzie raczej trudno, ale chyba sobie dam radę.
Angielskiego i polskiego się obawiam, a zresztą powinno być dobrze.
Wydaje mi się, że dobrze napisałem. Uważam, że będzie dobrze.
Ze ścisłym też sobie myślę, że poradzę, bo zadania łatwe też się na weekendzie sporo uczyłem, powtarzałem, więc nie będzie problemu.
Tak, tak, jestem bardzo dobrej myśli, no ale zobaczymy. Trzeba poczekać do dziewiętnastego czy siedemnastego czerwca.
Egzaminy są sprawdzane, prace egzaminacyjne są sprawdzane przez egzaminatorów. W tym roku, w tym roku po raz pierwszy w nowej formule troszeczkę przystępujemy do egzaminu, ponieważ prace będą sprawdzane drogą elektroniczną, czyli nie tak jak do tej pory egzaminatorzy spotykali się w, gdzieś w weekend i poprawiali wspólnie pracę, tylko prace będą skanowane i egzaminator będzie mógł poprawiać tę pracę u siebie w domu na swoim komputerze. Dlatego trochę inna procedura podczas tych egzaminów, czyli w teście z języka polskiego, z matematyki i z języka obcego na poziomie rozszerzonym mamy trzy części tego testu, czyli zadania, karta zadania otwartego i karta odpowiedzi. I te karty odpowiedzi muszą być opatrzone naklejkami z kodem i PESEL-em ucznia, potem one są skanowane i będą właśnie egzaminatorzy je poprawiać właśnie drogą elektroniczną. Przystąpienie do egzaminu gimnazjalnego jest warunkiem ukończenia gimnazjum, czyli każdy uczeń, żeby uzyskać świadectwo ukończenia szkoły, musi przystąpić do egzaminu. Jeżeli w pierwszym terminie nie przyjdzie na egzamin z jakiegoś powodu zdrowotnego bądź jakiejś innej przyczyny, jest drugi termin w czerwcu i automatycznie uczeń który nie pojawia się w pierwszym terminie, przystępuje do egzaminu w drugim terminie w czerwcu. Nie, nie ma możliwości poprawki. Przystąpienie do egzaminu, e, może przystąpić do egzaminu tylko raz, także e, od tego, jak napisze, e, zależy jego wynik, e, który otrzyma w czerwcu, dziewiętnastego czerwca.